42 km, 42 km ciężkiej pracy. 3/4 dystansu pod górę. Czułem się doskonale, oszczędzałem się na pierwszych kilometrach i w efekcie na finiszu nie miałem żadnych problemów. Dobiegłem z radością, uważam, że to był jeden z piękniejszych moich biegów. Zakończyłem go medalem olimpijskim na stadionie olimpijskim, proszę Państwa. To wszystko na ten temat.
Samolot do Aten mieliśmy o 20:45, ale im bliżej lotniska, tym pogoda była coraz gorsza. Zrobiła się gęsta mgła. Samolot wylądował w Warszawie zamiast w Modlinie. Ciekawe, czego nie dopilnowali. Na szczęście podczas tego lotu nie przekonaliśmy się, czego nie dopilnowali i po 2 godzinach spokojnego lotu wylądowaliśmy w Atenach. O 5 nad ranem zameldowaliśmy się w mieszkaniu. Jak to u Greków, mieszkanie nie jest w ogóle remontowane. Standardy takie jak w Polsce w latach 60. Z drugiej strony niewątpliwym atutem tego mieszkania była odległość od stadionu. Wiem, może z 200 metrów. Także naprawdę, jeżeli chodzi o lokalizację pod maraton, nie ma lepszej. Teraz idziemy na Akropol, a potem pójdziemy sobie nad morze.
Może?
Tam jest hala Expo. Marek odbierze sobie tam pakiet startowy. Pogoda super. Nie wiem, ile stopni jest. 15?
Nie, już jest 19.
A czuć, że jest 25.
19.
Krótkie spodenki i jest gorąco.
Tutaj do przodu.
No.
Już tego.
No, po.
No, muszę przyznać, że robi fajne wrażenie. Nie? Chyba jest nawet lepiej niż tam w tych innych Chorwacjach, nie Chorwacjach.
No.
Tu w prawo w tą dróżkę.
Tu?
<laughs>
O kurde.
Czekaj, jeszcze zerknę. Tak. Bo on nas na skróty wyprowadzi prosto do Akropolu, nie?
Ciężko będzie.
No to witamy w hali Expo. Marek odbiera pakiet. Jutro start. Jak wrażenia?
Bardzo dobre.
Kondycha jest.
Jest, wszystko jest ok. No, póki jeszcze kupimy jakiegoś żela i mam nadzieję, że spowoduje taką kondycję, że dobiegnę do końca bez żadnych ścianek.
Co tam jeszcze trzeba kupić jakiegoś powerbaga? No. No i tego trzeba sobie życzyć, tak będzie.
Tak jest, tak jest.
Super.
Dzięki.
Bierzemy jeszcze koszulkę.
Wyższej
Tak.
tu jest dużo takich, wiesz,
Shirt.
shirt.
You have to pick it up at the end of the exhibition.
Okej.
Just start here, you go all the way round till the first floor.
Okej, musimy wejść na pierwsze piętro, żeby odebrać tą.
No wiesz, no.
Okej.
Merci, merci.
Thank you.
Have a good race.
Thank you.
To idziemy od razu, nie?
No. Sama czołówka światowa, jeżeli chodzi o sprzęt, ciuchy, buty i tak dalej.
No, oglądam w tej chwili to na żywo, jak wygląda trasa i na razie nie jestem przerażony niczym. Póki co zobaczymy dalej. Na razie to jest 20 kilometr. Oglądam dalej. Mam nadzieję, że strach ma wielkie oczy i tylko to.
Marek! Marek! Marek!
Że jeszcze nie ukończyli maratonu, ja idę w tym momencie na piwo.
Dobrze, jeszcze biegną. No i dobrze, super! Odwróć się! Super!
11 listopada o godzinie 5 rano wyjechałem autobusem w kierunku miasta Maraton. Stamtąd po oczekiwaniu 2 godzin i przygotowaniu się do biegu nastąpiło, że tak powiem, start, którego, że tak powiem, zakończyłem w Atenach na długość 42 km oczywiście. No, przebieg biegu był generalnie trudny. Teren bardzo pofałdowany, właściwie 3/4 to podbiegów. Krótko mówiąc, wymagało to bardzo dużej pracy i wysiłku. Tym niemniej sobie poradziłem. Dobiegłem do mety. Może nie rewelacyjnym wynikiem, ale byłem zadowolony, że skończyłem ten bieg bez żadnych kontuzji, bez żadnych problemów. Powiem, byłem zachwycony metą, bo zakończyłem bieg właśnie na Stadionie Olimpijskim, dostałem medal. Czułem się, jakbym był olimpijczykiem. Trochę historii jakby poczułem w tym momencie. I krótko mówiąc, no, takie historyczne osiągnięcie no, daje mi dużo satysfakcji.
No, no.
A jak tam na drodze? Ludzie pod tym upale?
Fantastycznie. Mówisz o uczestnikach biegu.
No, no.
Bardzo dużo uczestników no, miało różnego rodzaju no, chyba niedomagania, bo często i gęsto widziałem leżących ludzi na poboczu, ale karetki i obsługa medyczna działała znakomicie. Wszyscy dostali natychmiast pomoc. No, temperatura jak na maraton była wysoka, no, powyżej 20 stopni to dla mnie to była temperatura za wysoka mimo wszystko. Ale poradziłem sobie i myślę, że byłem dobrze przygotowany do tego biegu.
Jeszcze górka. Polaków dużo?
Bardzo dużo Polaków, sympatyczni jak zwykle, gościnni pod każdym względem. Gratulowaliśmy sobie na każdym miejscu i na całym tym biegu. Było ich, no, podejrzewam, gdzieś koło 500 albo może 600 nawet. Oczywiście z flagami, no, kontekst, że tak powiem, narodowy, no, to wystąpił, flagi, no, było przyjemnie. No, czułem się, jakbym był naprawdę ważny w tym momencie, no, bo jednak opinia o nas jest taka sobie, a generalnie pokazaliśmy, że jesteśmy solidarni, no, tutaj.